Jak przekazała policja w oświadczeniu, te filmy zdecydowanie nie są żartami, przekraczają granice między zabawą a przestępstwem, łamią prawo, wchodzą do firm i podszywają się pod pracowników. Teraz pogadamy o TikTokowym pranksterze z ponad półtora milionową publiką, który może trafić za kratki na potencjalnie dziesięć lat za swoje filmiki. Tak, dobrze usłyszeliście, proszę państwa. Niejaki Heston Coop prowadził content oparty na na przykład prankowaniu pracowników sklepów.
Everyone just start going in lanes.
No, absolutely not.
Work lanes, work everything, guys. We're good.
Rozstawiał się z kolegami po kilka osób w różnych alejkach, krzycząc o pomoc albo po prostu drąc mordę.
Baby? Oh my God!
Potem udawał, że to nie on jest odpowiedzialny za zakłócanie spokoju.
What the fuck?
Are you doing this?
Uh, no.
Making this sound? Okay.
I wiele filmików było właśnie w takim stylu. W innych przypadkach wchodził na przykład do restauracji z fałszywą ekipą sprzątającą.
These are my workers. I, no, these are my workers. These are my workers. No, you have to. Nice. Good job mopping that.
W jednym ze swoich najbardziej wiralowych filmików udawał mechanika w warsztacie samochodowym, no i zwabił tam całą furgonetkę wypełnioną jego wspólnikami, którzy też zaczęli udawać mechaników i pracować nad samochodami.
Come on, come on, come on. Work. Everyone, everyone, get to work. Get to work. Everyone, get to work. Everyone. Yo, everyone, take that tire off. Take that tire off, quick. Get out. Yeah, oh yeah, nice, nice. Good job. Good.
Zdarzało mu się nawet wcielać w pracowników sklepów i w ich przebraniu po prostu wyganiać innych klientów.
Yo, I just got word um, from up there. We gotta kick these guys out for recording. You guys gotta go. What? You guys are recording here, right? Yeah, we weren't. Yes, you were. We saw you with the cameras. You guys gotta go.
No, content trochę typu Crowley, nawet nie wiem, czy troszeczkę nie gorszy. No i podobnie jak naszego ukraińskiego gnoma, Heston został dojechany. Przekazała policja w oświadczeniu, te filmy zdecydowanie nie są żartami, przekraczają granice między zabawą a przestępstwem, łamią prawo, wchodzą do firm i podszywają się pod pracowników. To jest przestępstwo. dwudziestojednoletni TikToker usłyszał szereg zarzutów, czyli na przykład włamanie trzeciego stopnia, dwukrotne podszywanie się pod inną osobę oraz pięciokrotne zakłócanie porządku publicznego i wtargnięcie na teren prywatny. No i za te wszystkie zarzuty grozi mu dość poważna kara, ponieważ do aż dziewięciu lat i ośmiu miesięcy odsiadki, a do tego ponad trzysta tysięcy grzywny.